Witam Państwa serdecznie w ten piękny dzień. Tak nagrywam te kompozycje, które w tym patchu dają L P ki. No i docieramy z powrotem do LeBlanc, która w tym patchu też daje L P ki. Także czas na LeBlanc, a potem będziemy celować w takie bardziej niszowe kompozycje, nieco słabsze, ale też można je nagrać. Także co, standardowo patrzymy, czy możemy wygrywać, czy przegrywać i zaraz się zadecyduje, co dalej. Kurczę, dostałem tyle Jinx, że aż powinienem chyba Jinx Reroll zagrać z tego. Dobra, sprzedajemy... No właśnie, może ta Jumka powinna zostać? Sprzedajemy Jinx. Na razie coś takiego ustawię, mam już ekonomię na oczko wyżej. Wezmę sobie tego Sylasa też. I mamy łezkę. Dobra, coś, co może nam wspierać tę kompozycję, którą chcę zagrać. No i mamy dwie opcje, leczące kule albo wysokie napięcie. Dobra, skusimy się na wysokie napięcie. Ionic Spark. W ogóle LeBlanc się trafiła, ale na razie jeszcze tutaj nie zostanie zagrana z tego względu, że mamy poziom drugi na Morganie. Zagramy sobie na razie to na Poppy i teraz tak, zobaczmy, co tu mamy. Dobra, zagram teraz inaczej. Mogłem zrobić blue buffa, ale chciałbym przetestować alternatywny buildzik, którego jeszcze nie robiłem na filmikach, ale też oddaję. Więc podstawowe warianty to blue buff, czyli dwie łezki, Gunblade, czyli różdżka plus miecz i do tego na przykład Manazane albo Void Staff dla penetracji. Manazane to jest artefakt od Orna, którego raczej nie dostaniemy zbyt często, a Void Staff to jest łezka plus łuk. Natomiast penetrację mamy tutaj na Poppy, więc już możemy sobie to wykluczyć. Zostawmy sobie też Bastiona tutaj. No i jest jeszcze trzeci wariant i trzeci wariant to jest właśnie ten, który chciałbym tutaj zastosować, a mianowicie Rage Blade, czyli to, Shojin, czyli to i trzeci przedmiot dowolny, aczkolwiek dobry byłby też koniec, yy, kraniec rozumu, czy coś takiego, nie wiem, jak to w polskiej wersji się tłumaczy, chodzi o Wit's End, czyli taki przedmiot do prędkości ataku. Natomiast jeśli o nas chodzi, to zagramy sobie po prostu Gunblade'a w tym miejscu, czyli różdżkę plus miecz, albo coś innego. Albo po prostu jakiś, kurczę, Rabadon może. Dobra, mamy ulepszonego Sylasa, dorzucimy go na stół, łezka na Morganie. Cały czas tutaj widzicie, budujemy ekonomię. Nie jest to stół pod wygrywanie, aczkolwiek wygląda na to, że mógłby z czasem się, że tak powiem, naturalnie zestabilizować. Także po prostu czekamy. Tutaj gościu sobie robi Mundo Reroll. Najprawdopodobniej. A my będąc na końcu będziemy mieć ten komfort, że możemy sobie wziąć komponent, który nas interesuje. No i w tym wypadku będzie to po prostu mieczyk. Oho, jeszcze roztapiam tutaj chłopeczka, chyba wygrałem. No powiem szczerze, że szkoda troszkę, bo jednak chciałem tutaj przegrać. No i co? Mamy tutaj ciekawą sytuację, szczerze mówiąc, może bym tego... Okej. Okay. Już miałem ochotę olać ten mieczyk, żeby wziąć Galio i wtedy mógłbym odpalić szyfrowych szybciej, no bo tych szyfrowych niestety nie mam. I to jest właśnie kwestia tego, że Te kompozycje dobrze gra się, jak tych szyfrowych mamy na początku. Jeśli ich nie posiadamy, no to tutaj trzeba bardzo kombinować, no i różnie to potem wychodzi. Dobra, zrobimy tutaj ekonomię przy pomocy tej Jumki chyba. Tak zrobię, dam jeszcze Shojina, bo wygrałem. I ten płaszcz też mogę wrzucić. No ten front potężny, my tutaj mamy zaledwie popkę, poziom pierwszy z przedmiotami. To lepiej już jakby ten Sylas może to nosił, chociaż Sylas w sumie nie ma synergii tutaj w tej kompozycji. Także co, no po prostu zabijamy ile się da i przegrywamy. U, jeszcze tarcza weszła. Na piętnastu punktach zdrowia, no jak tak można? Rozbój w biały dzień. Tymczasem jest Wajka, jest LeBlanc, także możemy z tych bastionów już zejść. To sobie wrzucimy po prostu obrońców. Bastiony sprzedam i teraz po prostu sprzedam też Morgana, żeby mieć oczko wyżej w ekonomii. Dam już te przedmioty na LeBlanc. Te przedmioty na front oczywiście na Sylasa, bo jest ulepszony. I robimy ekonomię dalej. No i powoli ta LeBlanc coś tam zaczyna rozpędzać. Front stoi dłużej. Czy proszę bardzo. Lecimy i idealna przegrana. LeBlanc się ulepsza. I teraz tak, ja tutaj przedstawiłem taki wariant. W poprzednim filmiku ten wariant był troszkę inny, tam było więcej strategów i powiem szczerze, że tamten wariant byłby lepszy pod LeBlanc carry. Ale teraz sobie zagramy może ten wariant dla rozeznania. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten wariant jest troszkę bardziej sprzyjający Dravenowi. Okej, powiedziałem to i akurat się Draven trafił, także miał wyczucie. Miecze się też pojawiły. Dobra, mamy szyfrowych, to jest dobre. I teraz pytanie, jak my to chcemy dalej ugryźć. Czy to jest e, Gunblade'ik z tego miecza oraz coś na Dravena? Chyba tak. Także sobie tak położymy to i położymy w ten sposób, żeby tych jednostek jak najwięcej zabijać. I teraz tak, jeśli chodzi o wypłaty z szyfrowych, to wiadomo, że przyjemnie jest zrobić wypłatę powyżej stu punktów chociaż, jeśli ta wypłata jest ekonomiczna, to jest bardzo wskazane, ale jeśli chcemy po prostu, mamy winstreaka, chcemy wygrywać jak najszybciej, jak najdłużej, to możemy tę wypłatę zrobić po prostu byle jaką, bo wtedy aktywują nam się dodatkowe atrybuty dla jednostek i będziemy silniejsi. Tutaj może wziąłbym manipulację rynkiem, tutaj będzie łatwiej te trójki trafiać. Wrzucimy sobie zamiast Jarvana na razie, albo <clears throat> i tak podbijamy poziom. Mamy te odświeżenia, możemy albo... Dobra, poczekamy z tymi odświeżeniami jeszcze. Pójdziemy sobie w poziom siódmy i to tam będziemy kręcić całą kompozycję. Na tych dwóch gwiazdkach y, chcemy, żeby, żeby ta LeBlanc była w tym stage'u trzecim. Także jeśli robiliście serię przegranych, to trzeba na tym poziomie szóstym się wystabilizować do ulepszonego frontu, żeby coś było na dwóch gwiazdkach i ulepszonej LeBlanc na dwóch gwiazdkach. W tym etapie to musi być zrobione. Jak widzicie, ta LeBlanc w tym etapie potrafi robić rzeczy. Ja sobie tutaj zachowam informację, jeszcze sobie pofarmię to troszkę. Jest Draven, przesuwamy się do przodu. Tutaj mogę zrobić w sumie takie coś, więc się skuszę i czekamy. No tutaj nam się front szybko roztopił, Aneczka z Jumką robią rzeczy, ale nie ma tego złego. siedemdziesiąt punktów zdrowia, dalej całkiem sporo. Co my tu mamy? Złapiemy sobie różdżkę oraz zbroję.
Z różdżki zrobimy ostatni przedmiot na LeBlanc, a ze zbroi możemy coś też przyszłościowo skleić. Cały czas twardo do przodu w kierunku poziomu siódmego. Różdżka oczywiście na LeBlanc i czekamy. No ten front to mają potężny, trzeba im przyznać. Także tu się nawet nie przebijemy, nie zdążymy. Potrzebowalibyśmy więcej czasu. No i poziom prawie wbity. Jeszcze dwa punkty doświadczenia. To się nazywa pre-level, czyli po prostu jak skończy się tura, to, ta, to ten poziom się wbije automatycznie. Możemy sobie na to pozwolić, mamy sześćdziesiąt punktów zdrowia, to jest jeszcze całkiem sporo. Ale gościom te stoły, widzę, ładnie prosperują. Także chyba będziemy musieli naprawdę podkręcić tempo z tym rolowaniem zaraz, bo będzie ciężko nadążyć. Dobra, weźmiemy sobie to, żeby troszkę być silniejsi i coś sobie kręcimy. Dobra, jest Galio, także na Galio te przedmioty będą lądowały. Kurczę, nawet Zaka znalazłem. Kto by pomyślał? Nawet trafiłem, kurczę, Zeri, także całkiem ciekawie. Dobra, musimy temu Dravenowi zrobić Infinity Edge, ponieważ leży nam za dużo wolnych składników, takich niesklejonych. No i coś tam trzeba kręcić, trzeba znaleźć... Uuu, nawet Zeda znalazłem, dobra, fajnie. Trzeba robić reroll, ponieważ musimy przetrwać. Draven to się szybciej kręci niż LeBlanc. Natomiast zrezygnujemy teraz chyba z Ekko. Co my tu mamy? Takie coś. Dobra, może, może nakręcany, żeby to się wszystko szybko odpalało. No i teraz Ekko chce się ulepszyć, ale ja go sprzedaję. Z bólem serca. Kręcimy dalej. LeBlanc, Galio i Jarvany. Dobra, Jarvany też niech będą. Dobra, zrobimy taki dziki build, który da nam troszkę tempa, czyli skleimy dwa razy jonowe iskry, z tego względu, że mamy ten augment, więc po prostu będziemy robić obrażenia. Zobaczymy, czy to ma sens. Natomiast potem będziemy tego Galio przebierać, tak, tak myślę. O, Jarvan się trafia, także widzę, że jest chętny, żeby się ulepszać. Dravena brakuje jednego, spróbujemy do trzydziestu trzech. Oj, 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 dobra, możemy to kupić. No i Draven jest na trójce, elegancko, udało się. Jakby teraz troszkę odrobimy ekonomii. Trochę szkoda, że ten Draven nie ma trzech przedmiotów w tym momencie, skoro tak się wydarzyło. Ale dobra, jest jak jest. Mógłbym teoretycznie pokombinować z tymi przedmiotami z LeBlanc, poprzerzucać, ale kurczę, sam nie wiem. Jak na razie wygrywamy. Co my tu mamy? Coś trzeba od zera kleić? Może jakiś czempion? Nic ciekawego. To co? To chyba mieczyk. Mamy mieczyk na Sejuani. Co ciekawe, nie posiadamy jeszcze bastionu, więc teoretycznie ta Sejuani też mogłaby wejść na stół na poziomie ósmym. Tutaj docelowo chcemy grać Renektona, ale myślę, że do, do tego czasu w sam raz. Twisted Fate Reroll. W sumie wczoraj to nagrywaliśmy. Dobrze pamiętam? To było wczoraj? Chyba tak. Dobra, przetestujmy to. A, jeszcze zdążył Brama wbić. Dobra, to przegramy niestety, bo nasz front nie jest tak ulepszony.
Jeszcze jest na trzech dobrych przedmiotach ten Braum. Chyba że powybijamy mu backline, zanim Braum padnie i chyba tak się stało. Także jednak chyba wygram. Kurczę, kto by pomyślał. Dobra kompozycja, łatwe L P ki. Ekonomia odbudowana i teraz zastanawiamy się, co dalej. Czy wejść w poziom ósmy, żeby dostawić Sejuani, czy jednak kręcić tutaj na tym poziomie jednostki. Ja szczerze mówiąc, chyba byłbym za kręceniem jednostek. Jednak celem tej kompozycji jest LeBlanc trójka, Draven trójka i Galio trójka. Także dobrze byłoby to spełnić. Tymczasem strzelcy plus obrońcy tutaj są na poziomie pierwszym. Także może się coś uda zrobić. Pytanie, ile nasz front wytrzyma. No niestety nie za długo. Także teraz mamy walkę jego front kontra nasz backline. Troszkę abstrakcyjnie, ale widać, że daliśmy radę. Super. LeBlanc dziewięć tysięcy, Draven dziewięć tysięcy. Ładnie to wygląda. Dobra, trafiamy LeBlanc, trafiamy Vi. Pokręcimy tutaj jeszcze trochę, jest Galio i jest Jarvan. Także o dziwo ten Jarvan teraz się na trójkę skręci, jak tak dalej pójdzie. I trzeba tego Dravena to doubierać. Przepalimy jedną zbroję. Może jeszcze ten pasek. Dobra, czyli co? Czyli weźmy sobie po prostu może łezkę i zrobimy takie coś. Dobra, pokręcimy jeszcze. Jest Galio, jest LeBlanc i jeszcze jedna. Dobra, to weźmiemy tak. Także teraz jest realna szansa na LeBlanc trójkę oraz Jarvana trójkę. Będziemy chcieli to zrealizować. I trafia się Galio. Dobra, Zeri idzie w odstawkę. Także trzy trójki możemy skręcić teraz, oby tak było. Pierwsza jest, druga. Kupuję trzy, gwiazd-, y, trzy złotowych bohaterów teraz, żeby zwiększyć szansę. No i proszę, mamy to. Teraz w takim razie będziemy szli po poziom ósmy i dorzucimy tam jakiegoś bastiona. Ale w tym momencie już jesteśmy naprawdę ciężkim przeciwnikiem. Ta kompozycja w tym patchu jest naprawdę kozacka, także mega polecam. Nawet lepsza od wielu z tych, które nagrywałem poprzednio. Okej, co my tu mamy? Strategiczny geniusz, obrońca strzelec i mafiozo. Dobra, myślę, że możemy tutaj pocisnąć z chłopeczkiem. Czuję, że to jest, że to będzie dobra gra. O dziwo te przedmioty na Galio wcale nie są takie tragiczne. Myślałem, że będzie słabo tankował na nich, ale jednak robi robotę. Nie no, ten Draven wycina wszystko z tyłu tak, że w moment. Super ta kompozycja jest, naprawdę, bo nawet jak front jest mocny, to my się i tak dobieramy do tego backline'u i wszystko pada. Także bardzo przyjemne. Renektona tutaj nie widzę. Może coś dla Zeda byśmy wzięli? Nie mamy też penetracji fizycznej, to może zrobimy taką roszadę, że weźmiemy sobie Last Whisper, zabierzemy jedno Infinity Edge od Dravena i wrzucimy na Zeda. Tylko pytanie, czy ten Draven nie wycina tego backline'u właśnie przez to, że są te dwa I E. Ale zobaczymy. Najwyżej będzie ponowna podmianka. Zobaczymy, czy tak trzeba zrobić. Dobra.
Jakikolwiek bastion muszę dorzucić. Tymczasem Mundo Reroll. Czy chłopek odpadnie, czy zwycięży? Serafina już prawie pada, ale ten jego front jest pancerny. Do czasu. Dobra, okazuje się, że mamy go i jesteśmy w top cztery, a może nawet w top trzy. Tak, w top trzy. No to bierzemy Bastiona, podbijamy sobie poziom, dokładamy Bastiona, ustawimy się tak, żeby Draven tutaj powycinał, także zróbmy to w ten sposób. Przesuniemy to, zamienimy LeBlanc z Dravenem i powinno być pięknie. Dobra, przetestujmy. Leci pierwszy skill. O, to już prawie padło na pierwszego skilla. Także drugi skill to jest już końcówa i czyścimy. Elegancko, dobrze to wygląda. To co? To chyba idziemy po dziewiątkę, no bo co będziemy tutaj robić? Tutaj możemy co najwyżej dorolować Zeda dwójkę i Zeri dwójkę, aczkolwiek Renekton to raczej na poziomie dziewiątym, więc po prostu pójdźmy po poziom dziewiąty. Będzie zawsze dodatkowa jednostka na stół, a wtedy może też jakiś geniusz strategiczny wjedzie. Mamy tutaj może piąstkę dla Zeda? Dobra, zagramy agresywnie, żeby utrzymać tę serię wygranych, być może. No i są obrońcy. Powtórzmy to, co przed chwilą. LeBlanc się odpala i Draven. Proszę bardzo. Xayah to w ogóle po pierwszej fali padła. Teraz ten Zedzik też będzie mógł coś tam dołożyć od siebie. No i zostaje front. Front zostaje dobijany. I proszę bardzo. Zedzik. Wezmę tego Urgota i wrzucę go może zamiast tej Neeko jednak. Podoba mi się perspektywa tego, że on może wyfarmić przedmioty. A tymczasem walczymy z Twisted Fate'em. Dobra, zobaczmy, jak to pójdzie. Poszła pierwsza fala, Twisted Fate już padł. Teraz jeszcze M F-kę dobić. Nie no, to jest dosłownie jakbyśmy grali jakimiś asasynami, bo tu wszystko pada z tyłu, zanim front się wywali. Naprawdę piękne. To już chłopeczki mogą z gierki wychodzić. Gdzieś tam szuka tych trójek, widzę. Jest Urgocik, jest też Zeri. No i dobra, powoli do celu. Powiem wam, przyjaciele, taką rzecz, że chodzi mi po głowie przedłużany streamek, żeby wrócić, ale planuję go tak przemyśleć potężnie i dobrze byłoby, żeby on wystartował z nowym setem. I będę miał tam pewne pomysły na to. Także wstępnie was tutaj informuję, że taka idea kiełkuje w mojej głowie i zobaczymy, co się z tego urodzi. Tymczasem... O, jeszcze będzie jedna runda, no okej. Mamy tutaj szybkostrzelnych, ale zabrali ich. Dobra, to weźmiemy sobie D V D Corp. Wrzucimy to po prostu na Zeda. Mamy też zbroję na Jarvana. No i co? No i nie ma tego kurczę naszego niedobrego Renektona. Nikt go nie zabiera i tak go nie ma. Tu prawie Zedzik jak się dokręca. Dobra, wydaje mi, wydaje mi się, że zrobimy double killa teraz. Czyli wyeliminujemy dwóch graczy naraz. Lecimy z tym pierwszym. Tu już się backline wywala. Proszę bardzo. A tutaj... O, ten przetrwał. No dobra. Czyli teraz przed nami finał. Ulepszamy Zeda. Dobra, dlaczego to się nie udało? No to jest pytanie. On kręci tę M F-kę trójkę. W tej rundzie muszę go pokonać. Ale wydaje mi się, że z augmentami już go pokonujemy, bo jednak mamy tą akcelerację. Także proszę bardzo, wjeżdżam. Zedzik się już tam dopycha. Draven też, ale Zedzik spadł.
No, chłopek dosyć szybko zabija. I uwaga, i mamy to. Także co, polecam. Bardzo łatwe L P ki. Wszystkiego dobrego, dzięki, że jesteście. Powodzonka w T F T i całuję w cyc.